trzydzieści lat temu miał miejsce finał najdłuższej motocyklowej wyprawy w historii. W niedzielę drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku argentyński motocyklista Emilio Scotto zakończył w Buenos Aires najdłuższą w historii trasę motocyklową, pokonując dystans siedmiuset trzydziestu pięciu tysięcy kilometrów i odwiedzając dwieście czternaście krajów. Rozpoczęta siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku podróż odbyła się na motocyklu Honda Goldwing G L tysiąc sto z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, który Scotto pieszczotliwie nazywał Black Princess. Emilio Scotto opisał swoją podróż w wydanej w dwa tysiące siódmym roku książce pod tytułem The Longest Ride: My ten Year five hundred thousand Mile Motorcycle Journey, ilustrowanej jego własnymi zdjęciami. Przez jego podróż w motocykl zużył dwa silniki, czterdzieści siedem tysięcy litrów benzyny, tysiąc trzysta litrów oleju, osiemdziesiąt sześć opon, dwanaście akumulatorów oraz dziewięć siedzeń. Obserwuj po więcej ciekawostek ze świata motoryzacji.